Zaczynamy.
Małomickie Stowarzyszenie zaprasza wszystkich gości na urodziny.
O, teraz jest okej.
Witamy w Wietnamie. Rekonstrukcja wojny w Wietnamie.
Tak jest.
Jest kolega. Marines. Wojna to piekło. M60 z tyłu. Proszę, zapraszam. Mortar, czyli moździerz M29. Nasza grupa GRH Danang. Piękne stowarzyszenie, piękni ludzie. Tworzysz historię, po prostu robisz coś, masz odskocznię od życia, masz piękną pasję, wszystko co robisz, to jest wspaniałego. Poznajesz naprawdę fajnych ludzi.
Kolega pochodzi z Duszca obok Lwówka Śląskiego, ja jestem z Bolesławca. Przyjechaliśmy tutaj, jako że jesteśmy pasjonatami pojazdów wojskowych, militarnych. No i co byśmy chcieli powiedzieć? Kolega przyjechał Volkswagenem Iltisem, rocznik 79. Służyło to w Bundeswehrze.
Samochód służył do roku 97. Podobnież brał udział w misji w Bośni, stąd ma w niektórych miejscach biały kamuflaż, który później ktoś, komu się to nie podobało, przemalował czarnym sprayem. Ja zakochałem się, kurczę, powiedzmy, w tym samochodzie, będąc w wieku mojego syna i myślę, że może będzie to kontynuował. Bawimy się, kurczę, no na zlotach, tak? Na takim fajnym zlocie jak tu, w Małomicach.
Ja przywiozłem go tutaj, to jest Daimler Ferret MK1/2, rocznik 66. Ten mały pojazd służył w armii brytyjskiej. Służył bodajże do roku 92, gdzie później skończył na tak zwanym złomowisku takim wojskowym. Ja go odkupiłem kilka lat temu. Renowacja zajęła około 2 lat mniej więcej, z moimi przerwami. No, chcielibyśmy tu z kolegą i z resztą uczestników złożyć podziękowanie za zorganizowanie tej imprezy, która była bardzo fajna. Jednym małym poślizgiem dziękujemy sanepidowi za tą kontrolę lub osobie, która doniosła. Tak ogólnie było super.
Witam serdecznie, Stowarzyszenie Szaniec zameldowało się już po raz trzeci rok z rzędu na Małomicach, żeby wesprzeć chłopaków tutaj. Jest to ich już trzecia rocznica, gdzie ona, można powiedzieć, się coraz bardziej rozkręca, coraz więcej ludzi. Nawet w dobie tego koronawirusa mogliśmy wspólnie z nimi zrobić wspaniałą imprezę i wesprzeć chłopaków tutaj. Także no, zapraszam w przyszłym roku, żeby było jeszcze więcej ludzi z pasją, żeby przyjechało, żeby można było po prostu podziwiać całą tą nasz trud, historia, która jest tutaj też cały czas z nami związana.
Ochotnicza Straż Pożarna z Lubiechowa. Jesteśmy po raz trzeci na urodzinach Małomickiego Podziemia. Świętujemy razem z nimi. Impreza z roku na rok nabiera rozpędu. Także życzymy im, aby w następnym roku była jeszcze większa frekwencja.
Tu jest kamizelka do ćwiczenia rękoczynów udrażniających, tak zwanego Heinricha. Przyjmijmy, że wiemy, że ten kolega się krztusi, zaczyna kaszleć, ten kaszel jest nieefektywny i wykonujemy uderzenia między łopatką. Udało się.
Sława wam, jestem niewolnym drużyny Wilki Fenrira. Przed chwilą toczyliśmy wój. Świetnie się przy tym bawiliśmy i czegoś nauczyliśmy. Żałujcie, że was tutaj nie ma z nami. Dzieje się, jeszcze cały czas się dzieje i będzie się działo do białego rana. Pozdrawiam.
Witam wszystkich, z tej strony Wilki Fenrira, grupa rekonstruująca wczesne średniowiecze. Chcielibyśmy zdać relację z trzecich urodzin Małomickiego Podziemia, imprezy organizowanej przez lokalne zgrupowanie eksploracyjno-historyczne. Jesteśmy tu już trzeci raz, <clears throat> czyli jakby od początku całej imprezy i chcielibyśmy powiedzieć, że jest to obowiązkowy podpunkt na naszym kalendarzu <clears throat> wyjazdów historycznych. Jest tu przepięknie, rodzinna atmosfera, bardzo taka luźna, gdzie możemy odpocząć, nie stresować się niczym. Mamy tutaj wielkie grono przyjaciół, będziemy tutaj wracać co roku, dopóki będzie organizowana ta impreza, my tutaj też będziemy. Sława!
No, witam serdecznie. Radek Wyrzucki, jestem prezesem Stowarzyszenia Historyczno-Eksploracyjnego Triskelion. Cieszę się, że mogliśmy po raz kolejny przyjechać tutaj, brać udział w waszym święcie w Małomicach. Akurat chłopaki zorganizowali wspaniałe urodziny. Mieliśmy przyjemność już być tutaj, mówię, 2 lata temu, podczas także Dni Małomic i pierwszej tej imprezy. Wróciliśmy tutaj z wielką radością i powiem szczerze, że na pewno nie jesteśmy tutaj kolejny raz, ostatni raz przede wszystkim. Na pewno będziemy się tutaj spotykać, mówię, o ile tylko będzie taka wola włodarzy miasta i przyjaciół tutaj ze stowarzyszenia, więc Małomickie Podziemie. Wielkie gratulacje za zorganizowanie tej imprezy, mimo wszelkich przeciwności losu i sytuacji, jaka w tej chwili panuje. Ogromnie się cieszymy, że możemy tutaj być po prostu i z wami świętować, bawić się. Nie mogliśmy dzisiaj się zaprezentować tak, jakbyśmy chcieli, bo pogoda nam troszeczkę pomieszała dzisiaj szyki, ale jesteśmy zawsze do dyspozycji w każdych wolnych chwilach, kiedy tylko będzie taka wola, chętnie będziemy was tu odwiedzać i będziemy dla was, mówię, tutaj robić różne rzeczy, pokazywać i występować. Także bardzo dziękuję wszystkim i pozdrawiam serdecznie.
Cześć kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za przybycie na nasze trzecie urodziny. Pomoc, jaką doraźnie otrzymaliśmy od Was, jeżeli chodzi o problem ze sanepidem, była nieoceniona. Co się u nas działo? Każdy wie, kto był, kto nie był. Zapraszam na przyszły rok. W przyszłym roku planujemy tą imprezę jeszcze bardziej rozpowszechnić i zrobić z dużo większą pompą. Do zobaczyska.
Tepnij go na stopę!
Wszyscy wikingowie zginęli, mur kart został przerwany. To jest wielkie zwycięstwo naszych gości.
Niżej, ręka niżej! Niżej! Jeszcze niżej! Niżej, tak żeby w sopranie zaśpiewał.